Dzień dobry wszystkim, z tej strony Karolina, witam Was z powrotem na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mam dla Was film, na który myślę, że większość z Was dosyć długo czekała, ponieważ odkąd zaczęłam przywiązywać bardzo dużą wagę do zdjęć na moim Instagramie i tak samo do ich kolorystyki, dostaję dziennie mnóstwo pytań, jak edytuję swoje zdjęcia. Więc dzisiaj będzie odcinek poświęcony w stu procentach temu, co robię, że moje zdjęcia mają taką kolorystykę i właśnie jak je obrabiam. Od razu chciałam Wam tutaj powiedzieć, że właśnie otworzyła się moja strona, nad którą pracowałam już przez kilka miesięcy z moimi własnymi autorskimi filtrami do zdjęć. Nie macie pojęcia, jak się cieszę, pracowałam nad nią bardzo długo, dopracowywałam tak naprawdę każdy ten filtr na sto procent, więc już teraz możecie na nią wpaść i zobaczyć, co tam dla Was przygotowałam. Zaczniemy od pierwszego z nich i jest to zdecydowany mój ulubieniec. Jak wejdziecie na mój Instagram, to właśnie tak mi się wydaje, że jednak estetyka mojego feedu jest taka bardzo ciepła, beżowa, delikatnie brzoskwiniowa i to jest filtr, który używam najczęściej na moim Instagramie. Nazywa się Viva Rose Coffee. Już teraz możecie również z niego skorzystać, bo przygotowałam właśnie pakiet Viva Rose Coffee, w którym znajdziecie trzy filtry z tej samej, że tak powiem, rodzinki, o tej samej kolorystyce, które dadzą Wam właśnie taki efekt bardzo ciepłych, beżowych kolorów. Stworzyłam dla Was też filtr, którego używałam na moim Instagramie do zdjęć takich, powiedzmy, trochę bardziej podróżniczych i tak samo używałam go w szczególności latem, gdy chciałam, żeby te kolory takie bardzo mocno letnie, typu woda albo jakieś czerwienie, były bardziej wybite. I to jest pakiet Viva Pop of Color i ostatni pakiet, który jest, powiedziałabym, najbardziej minimalistyczny i taki trochę nostalgiczny, to jest ten Viva Smooth Pastels. W nim również znajdziecie trzy filtry, które delikatnie obniżają saturację zdjęć i sprawiają, że właśnie te zdjęcia są takie bardzo pudrowe i pastelowe. I właśnie tymi trzema pakietami najczęściej obrabiam swoje zdjęcia na Instagram. Tak jak Wam powiedziałam wcześniej, króluje jednak ten pierwszy, czyli Viva Rose Coffee. W każdym z tych pakietów znajdziecie trzy filtry, które są zarówno przystosowane do używania na telefonie, jak i na komputerze, a żeby ich używać, musicie mieć po prostu zainstalowaną aplikację Lightroom. Aplikacja na telefon Lightroom jest darmowa, więc bez problemu możecie ją pobrać. Ja powiem Wam, że jednak większość właśnie zdjęć, które dotychczas obrabiam, obrabiam tylko i wyłącznie na telefonie, nawet już nie siadam do komputera. Natomiast gdybyście chcieli jednak przerzucić się na tą bardziej rozszerzoną wersję, to te filtry oczywiście też się nadają do obróbki na Lightroomie w komputerze. Natomiast ta wersja już komputerowa jest płatna, bo trzeba płacić comiesięczną subskrypcję. Więc teraz bezpośrednio przejdę już do tutorialu, jak ja obrabiam swoje zdjęcia właśnie swoimi presetami, czyli jak dostosowuję je, gdy tylko trzeba, dlatego że większość, powiem Wam, że za pomocą jednego kliknięcia te kolory mi się Przepięknie właśnie uzupełniają na tym zdjęciu, natomiast czasami jest tak, że ustawię w aparacie albo na przykład coś mi się źle cyknie i mam wtedy złą temperaturę na zdjęciu i chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak łatwo możecie sobie to wszystko dokładnie dostosować, jeżeli będziecie miały tylko taką ochotę. Jak wejdziecie w aplikację Lightroom, ja wybrałam dla Was moje przykładowe zdjęcie, właśnie to, które będziemy obrabiać moim ukochanym filtrem, czyli Viva Rose Coffee. I jak widzicie, w Viva Rose Coffee macie aż trzy filtry do wyboru, które są do siebie bardzo podobne kolorami, natomiast są jednak nieco inne. Jeden jest taki bardziej vintage'owy, to jest ten numer dwa, a trzeci troszeczkę inaczej wybija te kolory. I powiem Wam, że w przypadku właśnie tego zdjęcia najbardziej podoba mi się ten, który nazywa się dwójką, czyli ten Viva Rose Coffee Vintage, dlatego że on ma w sobie taki delikatny grain, który tworzy taki właśnie vintage'owy efekt na zdjęciu. Normalnie bym zostawiła to zdjęcie tak jak jest, natomiast chciałam Wam dzisiaj dokładnie pokazać wszystkie funkcje. W tym programie, jeżeli na przykład zdarzy się Wam, że Wasze zdjęcie będzie za ciemne, możecie bez problemu je dostosowywać, robicie jaśniejsze, robicie ciemniejsze, jak tylko będziecie wolały, no bo czasami zdarza się tak, że zdjęcia wychodzą mi bardzo ciemne i po nadaniu filtra e, wciąż są ciemne, więc muszę troszeczkę nad nimi popracować, żeby wydobyć właśnie z nich tą jasność. Możecie tak samo działać sobie bez problemu z kontrastem, jeżeli chciałybyście, żeby ten mój preset był jeszcze bardziej kontrastowy, możecie to w sekundę zmienić. Jak tak samo widzicie, ściana tutaj za mną, to zdjęcie w ogóle było robione w Paryżu, jest taka bardzo mocno beżowa, a ostatnio czasami staram się, żeby ten mój feed miał więcej takich białych kolorów, więc bardzo łatwo możecie takie białe elementy na zdjęciu uzyskać po prostu podnosząc ten suwak highlights. I przeważnie na większości moich zdjęć to, jak właśnie już filtr jest zachowany razem z cieniami, czyli shadow, zostawiam tak jak jest, bo ja lubię, kiedy te czernie są trochę bardziej rozjaśnione, nie lubię, kiedy to zdjęcie jest aż tak kontrastowe. Następnie przechodzę już do wersji kolorystycznej, czyli tutaj bawicie się tak naprawdę z tymi wszystkimi ustawieniami. Jeżeli źle ustawicie na przykład temperaturę zdjęcia i wyjdzie Wam za zimne i po wstawieniu mojego preseta znów to zdjęcie będzie zimne, spokojna głowa, da się to wszystko naprawić. I przechodzimy już bezpośrednio do ikonki, która nazywa się Mix. I to jest, słuchajcie, rewelacyjna ikonka dla tych z Was, które na przykład po wstawieniu filtra na zdjęcie stwierdziły, że wybija im za bardzo dany kolor. Dlatego, że ta funkcja pomoże Wam zniwelować albo naprawić kolory, których na przykład nie chcecie, żeby były widoczne, bo czasami tak się zdarza. Ja stwierdzałam, że na przykład za mną jest jakiś czerwony znak drogowy, tak jak tutaj, który jest za bardzo, słuchajcie, wybity i chciałabym go zneutralizować. Kolor czerwony, tutaj trzeba troszkę uważać, pod tym względem, że jeżeli będziecie go całkowicie zmniejszać, to może Wam się zmienić odcień ust, więc uwaga, z tym czerwonym nie przesadzamy. No i jeśli o to zdjęcie chodzi, to powiem Wam, że już mi się wystarczająco podoba. Jeszcze obróbkę właśnie taką typowo pod siebie, którą często robię, Pokażę Wam na moim drugim presecie, czyli tym Pop of Color i jest to preset, który bardzo mocno właśnie wybija przeróżne barwy na zdjęciu, jest idealny na wakacje. Ja go, słuchajcie, kocham na Fashion Weeki i na wakacje, naprawdę jest rewelacja. I z Fashion Weeka mam zrobione jedno zdjęcie, które bardzo lubię. Jest to zdjęcie w takiej niebieskiej koszuli. To jest zdjęcie, które z zasady jest dosyć ciemne i jak widzicie, pomimo tego, że mam fajne kolory ubrane, to wcale nie są one jakoś wybitnie właśnie wybite, a zależy nam na tym, żeby były widoczne. Więc sięgnę sobie po Pop of Color i tutaj macie tak samo trzy wersje. Jak widzicie, one się troszeczkę pomiędzy sobą różnią. Nawet powiedziałabym, że bardzo się pomiędzy sobą różnią. No i wejdziemy w takim razie w pierwszą z nich. To jest wersja, która niesamowicie mocno podkręciła mi intensywność tej koszuli i okularów, ale mi się to bardzo podoba. Natomiast gdyby zachciało mi się coś tutaj w tym zdjęciu, słuchajcie, pozmieniać, to tutaj już akurat nie będę działała ze światłem, bo uważam, że bardzo ładnie to zdjęcie się rozświetliło i różnica jest ogromna. Natomiast możemy sobie przy takich kolorowych zdjęciach pokombinować trochę z kolorami. I tutaj pokombinowałabym jedynie z moją koszulą. Zobaczcie, jak łatwo możecie zmienić jej zabarwienie w zależności od tego, co chcecie. Na samym końcu dotknę trochę saturację, żeby zmniejszyć intensywność tej koszuli, ona się stanie taka turkusowo-miętowa. I luminance to jest też taki suwak, który ja dosyć lubię, który określa nam jasność tego koloru. Nawet zobaczcie, z takiej koszuli możecie zrobić białą, co jest w ogóle niesamowite, jeśli chodzi o ten program Lightroom. Natomiast ja zostawię tą koszulę taką turkusową, bo po prostu tak mi się najbardziej podoba. No dobra, mam nadzieję, że wszystko bardzo łatwo Wam wyjaśniłam. Jeżeli będziecie edytować zdjęcia moimi filtrami, nie zapominajcie oznaczać mnie pod tym hashtagiem, żebym mogła potem wrzucać Was na swój Instagram i pokazywać efekty przed i po właśnie Waszych zdjęć obrobionych tymi moimi ukochanymi presetami. Jeżeli będziecie chciały, żebym tak samo zrobiła taki tutorial typowo beauty, czyli jak edytuję zdjęcia beauty, nie chodzi mi tutaj kolorystycznie, bo tutaj nic się nie zmieni, tylko bardziej jakieś wygładzenie cery albo wzmocnienie makijażu, żeby miał większą intensywność. Dajcie mi znać w komentarzach, z chęcią nagram taki film, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!